Siemka, wita. Wita was Droops na kolejnej już dziewiątej audycji. Ta tym razem będzie poświęcona gali Against All Odds oraz Elimination Chamber, które odbędzie się już jutro. No i tradycyjnie przed mikrofonem
Profesor zapasów rozrywkowych.
Siemka, Droops was wita i The Future of the World Wrestling.
Siemka, Turek także was wita. No, chcieliśmy pogratulować na początku nowemu adminowi i globalowi. Jak wiecie, adminem nowym został Prototype, nowym globalem BM. Gratulacje. No i myślę, że będziecie dobrze spełniać swoją rolę na BGZ-cie. No, dzisiaj z nami także przy mikrofonie.
Brem, witam i dziękuję za gratulacje.
Gość numer 2, Pietrek.
Yao.
No tę ekipę już znamy, więc my pytanie. Jak wiemy, AJ Styles przeszedł face turn. No i teraz co z nim dalej, jak sądzicie? Jak się teraz potoczą jego losy?
Ja bym tutaj omówił raczej całe Fortune niż osobno AJ Stylesa. Jak wiemy, Flair ich opuścił, więc AJ pewnie zostanie nowym liderem Fortune. I sprawdzi się w tej roli. Myślę, że jest kandydatem do walki z Hardym o główny pas po feudzie z Andersonem i RVD. Albo może zrobią Fatal Four, to by było najlepsze.
No, według mnie to powinno stać się dużo wcześniej. Na Bound for Glory mieli pojawić się nowi Day i według mnie ten feud powinien odbyć się tak, że do składu Day miałby należeć Hogan, Abyss, Jarrett i bracia Hardy kontra Fortune, bo oni by byli takimi najlepszymi face'ami, to ich najbardziej kupuje publika, no najbardziej AJ oczywiście, no i ostatnimi czasy największe postępy poczynił Robert Roode. No to moim zdaniem to tyle. No i obecnie ta sytuacja już nie jest aż tak dobra, jakby to mogło być wtedy, ale nie jest też źle. Lepsi są jako face'owie niż jako heelowie.
No to ja również uważam, że face turn AJ'a wyjdzie mu tylko na dobre. W ogóle ten heel turn był niepotrzebny, tylko stracił na tym, nic nie zyskał. Tam zdobył TV Champa i co to mu dało. Teraz powinien dostać duży push, jakiś pas, nie wiem, nawet z Jeffem jakiś feudzik i moim zdaniem face turn wyjdzie mu tylko na dobre.
Teraz może przejdźmy do Motor City Machine Guns. Jak wiemy, nie widać ich było ostatnim czasem.
Co myślicie?
Ogólnie całej dywizji tagów ostatnio nie widać, ani Inking, ani Generation Me, ani Machine Guns. Chłopacy zdobyli Beer Money i w sumie przycichło o pasach. Mieszało się po prostu w Stories Fortune i Immortal i nie prowadzi się o nich żadnych feudów. A Motor City, no Sabin wziął udział w tej walce eliminacyjnej do X-Division, przegrał i od tego czasu nie było ich widać. Myślę, że właśnie mogą ich niestety rozdzielić. Może nie tyle sfeudować, ale rozdzielić.
No to by była swojego rodzaju powtórka z rozrywki, bo już kiedyś oglądaliśmy taką sytuację, że pas X-Division miał Alex Shelley i na którymś z pay-per-view chyba w 2008 albo 2009 roku ta dwójka się spotkała i obejrzeliśmy dość ciekawe starcie. Moim zdaniem mogliby to znowu zrobić i dać pas dywizji Cruiser któremuś z dwójki z Detroit. A ty co o tym myślisz, Yao?
Moim zdaniem nie będą rozdzieleni, bo TNA nie pozwoli sobie na taki eksperyment, bo Motor City mają dużą popularność wobec publiki i jak te rozdzielenie nie wyjdzie na dobre, to TNA tylko na tym straci, co by było wielkim błędem.
Czy Matt Morgan ma szansę powrócić do main eventu? Bo coś ostatnio ucichło o nim.
Ma szansę, ale nie teraz, mi się wydaje. Teraz jest tam za duży tłok. Za dużo osób jest przy głównym pasie. Anderson, Hardy, RVD, może AJ Styles. <clears throat> Morgan ma teraz szansę na feud z Hernandezem, co byłoby dobrym posunięciem. Byłoby ciekawie, że niedawno feudowali, kiedy Morgan był heelem, a Hernandez face'em, a teraz by zamienili się rolami. Tylko czy to by coś im dało, zajęłoby ich na jakiś czas i może później mogliby wejść gdzieś wyżej.
No moim zdaniem feud tej dwójki byłby złym posunięciem. Już kiedyś to widzieliśmy i nie były to jakieś zabójcze segmenty czy walki. Moim zdaniem Morgan mógłby zawalczyć o TV Championship. Jest w federacji dość długo, spisuje się dość nieźle jak na swoje warunki, szczególnie za czasów feudu z Kurtem Anglem i walki na Bound for Glory. Moim zdaniem zdobycie jego pasa TV dałoby mu coś, to by było jego pierwsze zdobycie pasa w TNA i nawet na pewno by się sam Matt z tego ucieszył.
No ale co mu z tego pasa, jak on i tak nic nie znaczy? To już lepiej, żeby jakiś normalny feud z kimś zaczął, niż tylko o ten pas byle go zdobyć.
Zgadzam się z Yao, ten pas teraz w ogóle nic nie znaczy, mogłoby go nie być, zresztą go nie ma od ataku na Abyssa. Morgana bym wyżej cenił niż pas TV.
Ale no właśnie, skoro nie ma Abyssa, to można by ten pas na przykład zwakatować i zrobić na przykład turniej o ten pas. I jeżeli wzięliby w nim udział wrestlerzy z midcardu i upper midcardu, to wartość może by wzrosła. I na przykład jeśli Matt Morgan właśnie by go zdobył.
Miejmy nadzieję.
No i tu masz rację, zgodzę z tobą. Turniej byłby fajny na pewno. Zawsze turniej się fajnie ogląda.
A czy Jeff Hardy długo jeszcze będzie walczyć w federacji TNA? Czy może jednak tam kiedyś odstąpi?
Raczej będą go trzymać. Zawyża te ratingi na pewno. Też dużo zależy od tej jego całej rozprawy, która się odwleka i odwleka i w sumie nie wiadomo już co z nią. Moim zdaniem, jeżeli te oskarżenia są prawdziwe, powinni się pozbyć jak najszybciej, wsadzić do więzienia i tyle. A nie dawać główny pas i puszować cały czas.
No ale nie dźwiga tak ratingu jak jego brat, nie? Matt. <laughs>
Tak, tak.
To już oddzielna sprawa.
<laughs> O tym za chwilę.
No moim zdaniem Jeff będzie w federacji, ale o tym, czy on zrobił więcej dobrego czy złego, to tak można powiedzieć pół na pół. Gdy zadebiutował i tam chyba zaatakował krzesłem Homicide'a po walce o pas chyba X-Division, to wszyscy tam skakali z radości i myśleli, że będzie dobry face'owy Jeff. Tak było przez chwilę, ale moim zdaniem zdecydowanie w TNA Jeff prezentuje się dużo gorzej niż WWE. No a ta jego sprawa z narkotykami i w ogóle to dodawanie mu pasa to był zdecydowanie nierozsądny ruch TNA i moim zdaniem powinni już to raz na zawsze tą sprawę w sądzie zakończyć i wtedy zająć się poważnie wrestlingiem Jeff Hardy.
No, tak też można, ale Jeff jak na razie jest największą gwiazdą TNA. Cały zarząd go uważa za taką gwiazdę. No i wątpię, żeby z main eventu go zdjęli. Ale trzeba przyznać, że całkiem nieźle sobie radzi w porównaniu do brata i nie najgorzej się tej jego walki ogląda. Jak dla mnie on w main evencie może być, tylko jakby jeszcze z AJ-em miał feud, to w ogóle by coś z tego wyszło, a na razie takie trochę słabo to wygląda.
Ale wiesz, każdy jest lepszy od Matta Hardy'ego.
No w sumie.
Nie no, Matt większą gwiazdą TNA, co ty mówisz?
No największa gwiazda.
Dokładnie.
Hardy równa się ratings.
No właśnie. Wysoki.
No właśnie, więc
Szczyty 1-3.
o, spokojnie, powoli, powoli będzie coraz lepiej.
Chyba nowe 1-2.
Hardy, Matt Hardy przyszedł, to będzie więcej.
No dokładnie. No to dobra, jak jesteśmy przy Macie, no to powiedzmy coś o nim. Zadam trochę głupie, śmieszne pytanie, no ale trzeba.
Pewnie Turek wymyślał.
<laughs> No,
A nie curling?
<laughs> Kalik, Kalik.
Co wy chcecie z curlinga?
powiem...
Fajny sport.
<laughs> No dobra, Turek wymyślał to pytanie.
Nie, ja tego nie wymyślałem, ja to skopiowałem z tematu tam. Kiedyś było, kiedy te pytania były zadawane.
To zwracam honor.
No właśnie. Sprawdzę po audycji, kto to wymyślił.
No to tak.
Czy Matt zdobędzie kiedyś jakiś tytuł w TNA?
<laughs>
<laughs> Ja się bardzo bałem, jak Abyssa się pozbyli, że zrobili to właśnie po to, żeby zwakatować pas i dać Spaślakowi go. Na szczęście to się nie dzieje i nie zapowiada się na to. Myślę, że gdy Jeff straci pas, złączą się jednak w tag team i co najwyżej dostaną te tag teamy, bo to tak za dużo dla Spaślaka.
No moim zdaniem właśnie teraz feud Hardy z kontra Beer Money mógł być dobry. W końcu oba tag teamy są po obu stronach barykady, czyli Immortal i Fortune, więc to by miało jakieś oddanie w tym scenariuszu. No a same walki może nie byłyby takie złe, skoro Matt miałby do pomocy swojego brata.
Ja tam bym nawet walki w Dark Matchu nie dał, a co dopiero jakiś tytuł.
Do FCW.
Tyle ode mnie.
A czy jednak Matt Hardy może jakieś zyski przynieść TNA oprócz tych wysokich ratingów?
No jakichś tam fanów może ma, bo tam czasem na Impakcie się widuje jakieś tam te kartony fanów, co tam pokazują, że I love Matt Hardy, czy coś w tym rodzaju, no. Ale oni go kochają raczej za te czasy w WWE i za tą jego lepszą formę, za te czasy walk TLC i jego tak jakby feudu tam z Litą i z Edge'em. To raczej o to chodzi niż o jego aktualną formę.
Nie, to musi być ironia. Kto może kochać Matta Hardego?
Jeff.
<laughs> Moim zdaniem jedyne, co Matt może wnieść, jeśli chodzi o zyski, to Hardy Boys. Hardy Boys przyciągnął może starych fanów. No i to wszystko. Bo sam w sobie nie prezentuje i tylko wzbudza nienawiść.
No to zyski to ja nie wiem, jakie on może przynieść, chyba że jakąś fajną mu koszulkę zrobią, to może nawet sam kupię, ale tak tylko z koszulek, figurek i innych gówien może jakieś zyski dać.
Mówisz serio? Chciałbyś mieć koszulkę Matta Hardy'ego?
No o Hardym mówię, o Hardym.
<laughs> Chciałbyś mieć jego koszulkę.
Kolut.
No jak nie będzie tam jego mordy, to na pewno kupię. Nie no, fajne koszulki niektóre są. To może nawet bym wciągnął, ale musiałaby być naprawdę fajna.
Trochę grzecznie, Perry tego słucha, a dzieci nie mogą tak przekleństw słuchać.
<laughs>
No to dobra. Czy Matt Hardy jest, powiedzmy, uzależniony od swojego brata? Może przeszedł do TNA tylko ze względu na Jeffa właśnie. Jak myślicie?
Oczywiście, że tak.
Money.
Matt Hardy jest nikim bez Jeffa. Trzeba to przyznać. Nigdy nic nie osiągnął sam, w przeciwieństwie do brata. Jedyne znaczące osiągi razem, jako team mieli. Myślę, że dlatego Hardy tu przyszedł. WWE, jego pozycja spadała z tygodnia na tydzień, jobował wszystkim. A tutaj no, dostał na pewno większy push niż WWE.
A jak myślisz, jakby na przykład Jeffa nie było w TNA, to w ogóle TNA by rozpatrzyło, żeby Matta tylko przyjąć?
Niestety.
Mi się zdaje, że chyba nie.
Myślę, że nie.
Właśnie.
Też myślę, że nie.
No co, Hardy jak w WWE, jak w TNA jest w cieniu swojego brata. Był, jest i będzie.
<laughs>
I co powiecie o Kurcie Angle i o jego feudzie z Jeffem Jarrettem?
Jest to ciekawe, coś czego nie wiem, czy było kiedykolwiek coś takiego. Bardzo oryginalny jest feud. Ta wstawka z życia prywatnego i ogólnie motyw z weselem, motyw z dziećmi. Ciekawie się to ogląda.
No to ten feud jest moim zdaniem tak bardzo osobisty. No i obaj wrestlerzy dobrze grają swoje role. No i oczywiście Karen Angle czy Jarrett też spełnia swoją rolę i dodaje swoją jakąś tam cegiełkę do tego feudu. Walka ich na pay-per-view też nie była jakoś bardzo słaba. No i w wyniku tego Kurt Angle będzie musiał poprowadzić tą parę przy ślubie. O to chodzi? Chyba tak.
Tak będzie.
No i wystarczyło zobaczyć po ich walce tą mimikę twarzy Kurta i ten jego płacz. To zagrał mistrzostwo.
No, to ja powiem tylko tyle, że Kurt, jak i Jeff to zawsze robili dobre walki. Nie ma co się dziwić, że podczas ostatniej walki to dobra wyszło. Ja tam polecam ten ich feud, bo czuję, że oni jeszcze kilka dobrych walk zrobią i te całe wprowadzanie byłej żony Kurta na ten ring, czy gdzie to będzie się odbywać, to prowadzi jakiś dalszy storyline i możemy jeszcze trochę poglądać ten feud, ale nie wiem, jak to się zakończy, nie mam żadnych spoilerów ani nic.
A jeszcze ja tu wtrącę a propos tego, bo po tej walce na All Against Odds Kurt zostawił buty na ringu.
No tak, no.
Co by znaczyło, że kończy karierę, ale już raz kończył niedawno i szybko wrócił i ciekawe, jak to teraz się...
No właśnie.
Myślę, że jeszcze nie.
Czyli znowu rzuca słowa na wiatr i czyny.
W sumie on coś kiedyś wspominał, że nawet by chciał powrócić do WWE jeszcze, więc
Znowu tak bez sensu.
No też.
Hall of Fame czeka.
też coś takiego było. Nie, myślę, że nie.
Ale
Myślę, że chwilę by powalczył jeszcze.
Nie, powalczył oczywiście, ale to później, nie? Hall of Fame.
No to oczywiście, no tak.
bardziej niż na powrót do WWE naciskał na sprowadzenie Haasa i Benjamina.
To To będzie.
Ale im chyba jest dobrze na razie w tym ROH całym.
No ja bym ich jeszcze chętnie pooglądał.
W mainstreamie.
No ale to jeszcze trzeba czasu, o ile to się w ogóle stanie. No dobrze. Wojna WWE a TNA. Co o tym sądzicie? Czy to jest potrzebne?
No to jest konkurencja po prostu. Każda konkurencja jest potrzebna, bo motywuje. Chociaż no, chwilę obecną TNA nie można porównywać za bardzo do WWE, to jeszcze nie ta liga. No, przede wszystkim musieliby zacząć jeździć po kraju i zaczynają, to dobrze. Musieliby się skupić na rzeczach, którymi przewyższają WWE, czyli Division, Tag Team i Knockout. Podobno zaczyna się to dziać. Dixie twierdzi, że zaczyna wzmacniać X-Dywizję. Kazarian też o tym miał ostatnio, co już się dobrze wróży. Tylko że nie wiem, czemu w takim razie dostał feud z Robim. No i myślę, że w dalekiej przyszłości, chociaż ja wiem, że w dalekiej przyszłości TNA ma szansę dorównać WWE, ale w bardzo dalekiej przyszłości musieliby trochę zmienić politykę.
No ale jaką WWE ma przeszłość, kurde. Ile lat to już istnieje, a TNA?
No ja myślę, że obecnie nie ma wojny między tymi federacjami. Jeśli już, to było parę miesięcy temu podczas tygodniówek obu federacji w poniedziałki. A co do doścignięciu, to może za parę lat Impact dogoni SmackDowna, ale to raczej wątpliwe.
No to jak wiemy, wojna WWE a TNA wyszła tylko na złe dla TNA. WWE pozbyło się kilku gwiazd, których nie potrzebowało, TNA je kupiło. No i teraz tam biegają sobie i w sumie rating i tak spadał, teraz jest trochę lepiej, ale ta wojna nie daje żadnego zagrożenia dla WWE. Oni idą swoją stroną, TNA teraz próbuje ich dogonić, ale nie ma szans. Nie mają ani rozwojówki jak WWE, którzy nie muszą na każdy Impact dawać nowych, których sprowadzą, by sprawdzić, czy są dobrzy. No i WWE ma dwa brandy, popularność w Stanach, jak i na całym świecie, a o TNA to, jak wiemy, początkujący nawet fan wrestlingu zaczyna od WWE niż od TNA i rzadko przechodzi do tej drugiej federacji.
No właśnie, TNA powinno kreować jakieś swoje gwiazdy, a zapożyczać, że tak powiem, od WWE, brać tych, którzy niedawno zostali zwolnieni czy odeszli.
To jest dobry ruch, ale żeby nie brali każdego wyrzutka z WWE. Na przykład z Bobby'ego Lashleya mogłoby się zrobić coś więcej, a w końcu zaginął w tłumie i go zwolnili. Jeszcze było parę dobrych nabytków, jak na przykład Mr. Anderson, ale jeżeli się przyjmuje zbyt dużo takich zawodników, jak na przykład kiedyś Val Venis, czyli Sean Morley, to nie jest tak dobre posunięcie.
Ostatnio w newsach była właśnie informacja o tym, że Dixie powiedziała w wywiadzie, że zacznie promować młodych. To było na pewno dobre dla federacji, tylko jest teraz to ryzyko, że nowe twarze czy ratingi się utrzymają.
No już tak wspominacie o tych gwiazdach byłych zawodnika WWE, którzy przeszli do TNA. No, ja tu tak mam taką myśl, że jakby TNA tak porównać do fabryki zajmującej się recyklingiem śmieci, co nie?
<laughs>
No sorry, że tam tych wrestlerów do śmieci tam porównuję, ale no trzeba tak przyznać, że tak rzeczywiście jest. WWE wyrzuca, a TNA po prostu bierze i odnawia i potrafi coś zrobić z nich, z byłych zawodników WWE.
No czasem potrafi, czasem nie.
No i to też trzeba rozdzielić na takich zawodników jak RVD, Hardy czy Anderson, którzy w WWE też mieli wysoką pozycję. Odeszli i WWE ich ściągnęło, żeby ściągnąć ich fanów. I to jest no, zrozumiały ruch. Może denerwujące już jest to, że stało się to takim zwyczajem, że WWE zwalnia większe nazwisko, zaraz spekulacje na temat jego debiutu w TNA. Ale są też tacy zawodnicy jak Pope, Samoa Joe, którzy nie byli nikim w WWE, bo po prostu na pewno WWE też nie ma...
Joe nie był w WWE.
Był chwilę.
Joe?
Tak, tak mi się wydaje, ale chwileczkę.
Kto to potwierdza?
Nie był.
Wiem, że w rozwojówce był.
On był w ROH.
Ale kto?
Joe.
Samoa Joe nigdy nie miał nic wspólnego z WWE.
Dokładnie.
Samoa... No on był na pewno w Ring of Honor, ale WWE?
No właśnie. On w Indysach, a potem w TNA od razu.
WWE chyba nie.
Nie był.
Pope był, ale Samoa nie.
No Pope oczywiście, jako Elijah Burke.
Tak.
Dobra.
No to dobra. <laughs>
Moim zdaniem powinni też się trochę skupić na Indy. Ściągnęli na przykład Nigela McGuinnessa, znanego teraz jako Desmond Wolfe. Zapowiadała mu się wielka kariera, feud z Kurtem Angle, wspaniałe walki, a potem jego postać dołączyła do Fortune, spadała coraz niżej, niżej, aż w końcu nie pojawiał się w ogóle, miał mieć tag team z Magnusem, ale w końcu nic z tego nie wyszło. Teraz jakiś czas spekuluje się o jego powrotach, ale jakoś nic z tego nie wychodzi. A co do innych wrestlerów z Indii, to warto wspomnieć, że Robbie dołączył do TNA chyba z ROH. Ja myślałem, że on będzie miał jakieś wspaniałe ring skille i odnowi X-Dywizję, a tu okazało się, że dali mu gimmick na podróbkę Zacka Rydera, ma marne mic skille i nic z tego nie wychodzi. A ostatnio na tryoutie TNA był El Generico i gdyby ściągnęli jego, to on by na pewno zasilił dywizję X, tylko El Generico jest wspaniałym wrestlerem i w TNA mógłby się trochę zmarnować.
Dobra, to tak teraz weszliśmy na trop WWE. To chyba największy czas, żeby zacząć dyskutować o Elimination Chamber, który odbędzie się już 20 lutego. No to co, możemy zaczynać z pytania.
No,
No tak.
Jak wiemy, Jerry Lawler i Miz zmierzą się ze sobą w walce o pas WWE. No i właśnie, jak wyobrażacie sobie tę walkę? Jak myślicie, dobra będzie?
Ta walka to jest jedno wielkie nieporozumienie. Nie mam pojęcia, kto wpadł na ten pomysł, ale walka będzie beznadziejna.
Five Star.
Mam nadzieję, że będzie mega krótka. Miz niestety prawdopodobnie znowu przegra znaczy wygra przez jakieś pomocy, interwencje i znowu pokaże, że jest mistrzem, który nie może pokonać starego komentatora. Nie wiem, po co puszują tego Lawlera, nie, jest to bez sensu totalnie. Jeszcze przechodzi mi przez myśl opcja, że Lawler wyjdzie i powie, że rezygnuje ze swojego title shota, na co wejdzie Triple H i zdobędzie pas. Sheamus wygrywa Elimination Chamber, ale to jest chyba mało prawdopodobne. Myślę, że Miz po prostu wygra przez interwencję Cole'a, która doprowadzi do walki komentatorów na WMC.
No moim zdaniem ta walka nie powinna mieć miejsca na pay-per-view. Jeżeli już, to może na tygodniówce, ale tylko i wyłącznie jednorazowo, a taką walkę oglądaliśmy i to w stypulacji TLC. No, Lawler ma już swoje lata i to tak jak mówi WWE, dodawanie mu szansy, to trochę się zbyt późno z tym obudzili. Moim zdaniem ewentualnie Lawler mógłby spełniać rolę taką jak Cole, że dopingować przeciwników Miza, ale żeby z nim od razu walczyć, to raczej nie. A co do kwestii z Triple H'em, to moim zdaniem taki plan się raczej nie odbędzie, a Sheamus ewentualnie może się zmierzyć z Triple H'em, ale tak jakby rewanż za rok temu na WrestleMania i za tą kontuzję.
Ja w ogóle nie wiem, kto wpadł na taką genialną walkę, żeby to jeszcze na pay-per-view dać. Walka bez sensu, pewnie ją przewinę, o ile w ogóle będę oglądał tą galę. No i nic specjalnego, nuda.
No ale w ogóle to się nie mieści w głowie, żeby tak szmacić główny pas federacji, prawda? To jest dla
No dokładnie.
Dokładnie.
mnie nie do pomyślenia, no nie? Ach.
No ale z drugiej strony można powiedzieć, że publika ostatnio kupuje, że Jerry'ego Lawlera zbiera niezły pop. Może o to chodzi.
No tak, ale Hornswoggle też dostaje pop. Ma z tego powodu dostać push na główny pas.
Właśnie.
A co ty chcesz? Może walczyć o Interkontynentalny?
Cruiserweight przecież miał.
No ale co tam? Ja bym to dał z Kofi walkę na WrestleMania. O ile obroni ten pas. Albo z Danielem Bryanem. Nie. Zobaczymy.
Jak możesz być fanem Daniela Bryana i myśleć o jego walce z Hornswogglem?
Dobra, cicho.
Dobra, a czy jednak Michael Cole zainterweniuje w walce Jerry Lawler przeciwko The Mizowi o pas? Jak myślicie?
No co już mówiłem, myślę, że tak i ta sytuacja doprowadzi do walki komentatorów.
No, zainterweniować to może, ale czy odbędzie się walka Cole versus